Zaprosiłam dzisiaj Renatę Brukiewicz, eksperta w zakresie budowania marki osobistej i savoir-vivre w biznesie. Po ostatnim nagraniu wiele pytań do mnie trafiło dotyczących tego, w jaki sposób wzmacniać swoją markę osobistą, na przykład w poszukiwaniu pracy, bądź jak wpłynąć na przekonanie zarządu, tutaj pytania ze strony H R, do tego, aby dać zgodę na to, aby kandydaci spoza branży mogli rozpocząć u nas pracę. Czym jest marka osobista, Renata?
Posłużę się przykładem. Jeśli przywołam do swojego umysłu nazwisko osoby, z którą miałam okazję pracować, z którą miałam kontakt, to wraz z tym nazwiskiem pojawiają się w mojej głowie pewne skojarzenia, emocje, wrażenia, odczucia, które ta osoba pozostawiła po sobie.
Mhm. Mhm.
I każdy z nas, Moniko, takie skojarzenia wywołuje w umysłach innych osób, które miały z nami kontakt. I w taki sposób każdy jest marką, czyli marka osobista to jest to, w jaki sposób istniejemy w sercach i umysłach innych ważnych dla nas ludzi. I tutaj słowo ważnych jest kluczowe, dlatego że musimy sobie uświadomić, że nie dla wszystkich będziemy marką, nie dla wszystkich będziemy silną marką.
Mhm.
Fundamentem jej budowania, bo ona jest zbudowana na bardzo silnych fundamentach, jest reputacja, zaufanie i sztuka dyplomacji, czyli szeroko pojęty szacunek, który tak naprawdę, jak wiesz, okazujemy każdego dnia na wiele sposobów.
Mhm.
Wyglądem, zachowaniem, działaniem, sposobem komunikacji, słowem, słowami, których używamy. Tak naprawdę stylem bycia.
Mhm.
I ja bardzo często zadaję na szkoleniach uczestnikom jedno na początku pytanie. Jak żyjesz, człowieku?
Jakie? <laughs> No właśnie. To powiedz mi, z jakich powodów warto budować markę osobistą?
Myślę, że jest ich wiele. Ja dam trzy.
Mhm.
Pierwszy, dzisiejszy świat jest taki, że bardzo często musimy podejmować decyzje bardzo szybko. Na przykład o wyborze pracownika, o wyborze potencjalnego partnera biznesowego, eksperta, na przykład trenera. I marka osobista tak naprawdę zaoszczędza czas i koszty, bo jest takim drogowskazem.
Mhm.
Finalnie kierujemy się podobnymi wartościami, podobną postawą, podobnym światopoglądem, czyli tak zwaną, nazywam to chemią komunikacyjną. A jeśli nie mam kontaktu, to my robimy research u innych ludzi i tak naprawdę kierujemy się też rekomendacjami naszych partnerów biznesowych chociażby.
To prawda.
Drugi powód jest taki, że rozmawiając na szkoleniach z uczestnikami, okazuje się, że, oni, że ludzie chcą dzisiaj pracować u pracodawcy z dobrą reputacją, cieszącym się zaufaniem na rynku nie tylko produktowym.
Mhm.
I szukają miejsc pracy, gdzie buduje się otwarte, zaufane środowiska pracy, gdzie szanuje się właśnie ludzi.
Mhm.
Co więcej, wewnątrz organizacji, również jeżeli dany zespół nie spełnia tych warunków, to ludzie szukają zmiany. Ze strony pracodawcy jest podobnie. Dzisiaj szuka się ludzi, którzy wnoszą pewną wartość do biznesu, a marka osobista jest obietnicą pewnych wartości.
Mhm. Tak.
I trzeci powód, który właściwie chyba łączy te dwa, to jest to, że jeżeli zbudujemy silną markę osobistą w oparciu o reputację, zaufanie, sztukę dyplomacji, to ona skutkuje lojalnością i rekomendacjami ze strony klientów.
Mhm.
Co więcej, na przykład menadżerowie, pracownicy firmy stają się autorytetem i inspiracją dla innych, kreując tym samym wewnątrz organizacji bardzo wysokie standardy kultury biznesu. I chociażby z tych trzech powodów warto popracować nad marką osobistą.
No niewątpliwie. Zastanawiam się tylko, kiedy w takim razie warto zacząć? Dla osób, które nie miały takiej świadomości, że w ogóle warto nad tym pracować, to kiedy warto zacząć?
Mhm. To zanim odpowiem, kiedy warto zacząć, powiem, że każdy z nas jest jakąś marką, bo my ją budujemy latami świadomie lub nie.
Mhm.
Tylko chodzi o to, żeby budować ją świadomie, żeby wiedzieć, co wpływa na markę osobistą.
Tak.
I myślę, że warto zacząć wtedy, kiedy chcemy pokazać światu to, co w nas jest najbardziej wartościowe, bo marka zbudowana jest na autentyczności, my konkurujemy swoim wnętrzem i chcemy, żeby świat to zobaczył i docenił.
Mhm. Mhm.
Takim ważnym elementem marki jest reputacja.
Tak.
Dużo się o niej mówi, nasze najcenniejsze aktywo i reputacja, czyli to, co mówią o nas inni ludzie, kiedy nas przy nich nie ma.
Czyli co o nas mówią, kiedy wychodzimy z pokoju? Ci ważni dla nas ludzie.
Tego, tak, no tego nie wiemy. Możemy się tego dowiedzieć. Jak? Z tym pytaniem Państwa zostawimy.
Dziękujemy.